Cześć, witajcie moi drodzy w nowym cyklu, jaki jest przegląd tygodnia. Co czwartek dostaniecie porcję informacji w programach, które działamy. Zaczynając od Traffic Monsoon. Kondycja dobra, wypłaca jak zwykle instant, żadnych zmian, dołożone nowe serwery jak co chwilę. Program po prostu najstabilniejszy na rynku, najbardziej jakby godny polecenia. MyPank Ads również stabilnie, naliczenia cały czas w miarę równe, cały czas płaci manualnie. W przypadku PayPala, w naszym przypadku właśnie korzystamy z tego procesora, też nie ma żadnych problemów z tym programem. AdBrook, tu troszkę gorzej, naliczenia spadły, jak widzicie, do, do w naszym przypadku jeden zero pięć, bo posiadamy, posiadamy aktywnych paczek po prostu tyle, że pozwala nam to wskoczyć na nowy mnożnik. Ale płaci, co dziwne płaci wyrywkowo, bo też wiszą mi jakieś tam wypłaty i to nie mało, ale od dwóch dni dostałem. Wybrałem tutaj procesor, jakim jest OkPay i, i pieniążki dostaję, co mnie dziwi. Ale jest to wyrywkowe, nie polecam wchodzić w ten program już na pewno. Reward Burst, no tutaj mamy zagadkę, bo od czterech dni administrator jest nieosiągalny. Jak widzicie, naliczenia spadły do dzisiaj do, do dwóch procent. Wisi mi dużo wypłat, wisi mi ponad dziesięć wypłat. Jedną z nich dostałem, reszta wisi, więc program jest pod znakiem zapytania. Mam nadzieję, że, że admin się pokaże, że, że wszystko wróci do normy, bo naprawdę fajnie miał się zapowiadać, a, a tu taka rzecz, no szkoda. H Q RevShare, no tutaj od jakiegoś czasu ciągłe problemy z serwerami, jak widzicie program nie działa i on tak ma od jakiegoś czasu. Co dziwne nalicza, wypłaty idą, wszystko jest jakby w porządku, no tylko że się przez większość dnia nie idzie zalogować. To taki minus. To by było na tyle, to będzie taki krótki przegląd po prostu kondycji programów. Wszystkie linki do naszych stron, do naszej nowo powstałej strony w drodze po milion kropka p l znajdziecie poniżej. Serdecznie zapraszamy do odwiedzania jej, bo tam będą ciągłe porcje informacji na temat programów, nowych programów, które wchodzimy, nawet w te, które nie wchodzimy, to też będą informacje. Yy, Więc myślę, że warto odwiedzać, jak ktoś jest zainteresowany tematem zarabiania w internecie.
Myślę, że to na tyle dzisiaj. W czwartek za tydzień następny odcinek przeglądu tygodnia. Jeśli pojawi się jakiś nowy program, będzie nowy program. Jeśli kompletnie z czegoś zrezygnujemy, też to o tym się dowiecie, ale naprawdę zapraszam do odwiedzenia naszej nowej strony. Dziękuję bardzo. Do widzenia.